Widzowie! Oto lista aktywnych fanów oraz trwa konkurs na Robuxy. Trzech najbardziej aktywnych fanów wygrywa po 400 Robuxów. Aby być aktywnym fanem, musisz oglądać każdy film do końca, ładnie komentować, lajkować i podbijać film. Wybiorę również parę osób z komentarzy, które napiszą najlepszy komentarz. Wyniki konkursu 2 listopada.
Kurczę, ja już się totalnie poddaję. Chyba już nigdy nie znajdę dziewczyny.
Ale stary, dlaczego tak sądzisz?
Nie wiem, jestem przegrywem i biedakiem. Pomóż mi jakoś, jeszcze robuxy by mi się przydały. Bo od kilku lat wyglądamy tak samo, czyli bekońsko.
Ej, mam pewien plan, który może wypalić.
No co tam?
Co ty na to, aby podrywać bogate dziewczyny? I potem będziemy je okradać z robuxów?
Bogate dziewczyny? Ty się słyszysz, co gadasz?
No normalnie, podobno dziewczyny lecą na chłopaków z psami.
Tego jeszcze nie słyszałem, XD, czyli co chcesz sobie psa kupić.
Nieco ty, pożyczymy od jakiegoś ziomka parę robuxów. I kupimy awatar psa i ty go będziesz miał lub ja. Ale wolę, abyś ty go miał, a ja będę realizował cały plan.
Ha, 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 ty jesteś powalony, ale brzmi to dobrze. Tylko kto nam pożyczy robuxy, abym mógł awatar psa kupić?
Czekaj, spytam mojego starszego brata, dodam go do grupki.
Oliver dodaje starszego brata do grupki.
No co tam, młodzi, co się dzieje?
Braciszku, potrzebujemy trochę robuxów.
Robuxów po co wam to? Ja nie potrzebował w twoim wieku.
Po prostu chcemy sobie kupić jakieś skiny, a nie być biedakami.
Nie wiem, mam tylko 1000 i nie chcę rozdawać.
No pliska stary, mam za miesiąc urodziny, oddam ci od razu.
Dobra, dam ci te Robuxy, ale w dniu urodzin od razu oddajesz.
Super, kocham cię braciszku, jesteś najlepszy.
Już się nie podlizuj, młody, zaraz ci je przeleję na konto. Daj mi parę minut, ja lecę, elo.
Nara i czekam, szybko to rób.
Oliver dostaje 400 Robuxów.
Sztos, mam już robuxy na koncie, haha. To poszukajmy teraz jakichś skinów na markecie.
Cały czas myślisz, że to dobry pomysł? Nie będzie z tego żadnego przypału?
No coś ty, dla pewności możemy zrobić tak, że drugie konto zrobisz. I na bieżąco z tego konta będziesz mi te robuxy przelewał.
To nie jest głupie, bo jak dostanę bana, to nich nie stracimy chociaż... Dobra, to szukaj skina na markecie, ja idę robić drugie konto.
Okej, spiesz się, bo nie mogę się doczekać tej akcji XD.
Oki, to lecę.
Kacper zakłada nowe konto.
Konto założone, masz jakieś skiny już na oku?
Tak, zaraz podeślę ci ID produktów i to kupisz. A jeszcze muszę ci te robuxy podesłać.
Oliver wysyła Robuxy Kacprowi.
O, mam robuxy, to podawaj te kody i kupuję to. Mam nadzieję, że nikt nie nakryje naszych prawdziwych tożsamości.
Ja pidi stary, za bardzo to przeżywasz. Nikt nam nic nie zrobi, uwierz mi.
Ha, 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 no dobra, ufam ci, mordeczko.
Łap, wysłałem ci całą listę kodów na czacie.
Oki, to idę to wszystko kupić, zaraz wracam.
5 minut później.
Jak stary wyglądam.
Haha, ha, ale to jest powalone. Przecież te laski będą zryte, jak będę cię dodawał do grupki.
To dawaj, działamy, sprawdzimy, czy faktycznie twój plan działa.
Oki, to lecę na Brookhaven szukać jakichś bogatych dziewczyn. Będę cię jak coś zapraszał do grupki, jak będę gotowy.
Sztosik, to leć, czekam na ciebie. A tak w ogóle to co ja mam robić, jak mnie dodasz?
Nie wiem, zobaczymy, jak to pójdzie w trakcie i będziemy myśleć, ja lecę na ten Brookhaven.
Oliver dołącza na Brookhaven.
Dobra, czas poszukać jakichś dziewczyn. Kurde, same biedaczki tutaj są, ale zaraz. Tam jest chyba jakaś bogata, dołączę do niej. Jedynie lipa, że ma biedną koleżankę, ale cóż, przeżyję. No siemanko dziewczyny, mogę dołączyć?
Hej, czemu do nas dołączyłeś? Nie widzisz, że teraz gram z moją bestii?
Myśli, bogata laska ma koleżankę bekonicę? Przecież to jest niemożliwe, że takie przypadki istnieją XD.
Halo, odpowiesz mi? Dlaczego milczysz jak mysz pod miotłą?
A już, już przepraszam. Chciałbym się zakolegować. Czy mogę z wami na chwilkę pograć, bo nikt mnie nie chce?
Ojejku, ale z ciebie biedaczek, pewnie wyzywają cię, bo jesteś bekonem.
No niestety tak, to jest jakiś dramat po prostu. Dlaczego ludzie są tacy podli?
Myśli, ale biedny, może mu pomóc, wydaje się spoko. Dla mnie jest okej, jeśli do nas dołączysz.
No dobra, tylko proszę nie bądź toksyczny, okej?
Luzik, to w co pogramy? I mam pytanko.
Tak? Pytaj śmiało, chętnie ci pomożemy, jak masz problem.
Czy mogę dodać mojego pieska do grupki?
Czekaj, co? Pieska, czy ja dobrze słyszę?
Tak pieska, nauczyłem go grać w Roblox. Potrafi nawet powiedzieć pojedyncze słowa, haha.
Ty chcesz nam wmówić, że twój potrafi gadać?
No tak, bo on jest trochę zmutowany, ale serio, to co mogę?
Tak, ja kocham pieski, dodaj go, jeśli chce. Mam nadzieję, że nie będzie na nas szczekał.
Oki, to idę mu komputer włączyć, zaraz będę.
Super, to czekamy na ciebie.
Oliver dołącza do Kacpra.
Stary, mam dwie dziewczyny, jedna bogata, a druga bekon. Wmówiłem im, że nauczyłem psa grać w Roblox i że mówi pojedyncze słowa.
Haha, co ty dajesz, mordo, to dodawaj mnie tam.
Tylko czekaj, musimy to jakoś przekminić. Nie możesz mówić jak normalny człowiek, musisz mówić jak bot. Znaczy wiesz, jak niedorozwinięty człowiek, haha.
Haha, nie, no to będzie mocny challenge. Ale cóż, raz się żyje. Dawaj, dodawaj mnie tam XDD.
Oki, to postaraj się, aby je dobrze wkręcić. Ja muszę poderwać tą Klaudię, bo jest bogata.
Chłopaki dołączają do grupki.
O, wróciłem dziewczyny, poznajcie Kacpra, to mój piesek.
Myśli, orzesz w mordkę, ale słodziaczek z niego. Kocham chłopaków, co mają pieski, ten piesek jest taki śliczny.
Ha, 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 ej, zaraz, czy to jest pieseł, dobrze widzę?
Tak to jest pieseł, ta popularna rasa psa XD. Kacperku, przywitaj się z dziewczynami.
Hał, hał, ja Kacper, hał, hał, dzień hał dobry.
Ale powalone uniwersum, jakim cudem on potrafi mówić.
No mówiłem wam, że czasami coś potrafi powiedzieć. To możemy pogramy na Brookhaven jakiś roleplay.
Tak, ja jestem bardzo chętna.
Oki, ja też, dawajcie na serwer.
Dołączają na Brookhaven.
Oki, to jakie role robimy? Macie jakiś pomysł?
Jesteś facet, to zaproponuj coś, haha.
To możemy zrobić tak, że Klaudia będziesz moją żoną, a Zuzia córeczką.
Myśli. Od razu żoną? Nie podoba mi się ten pomysł zbytnio. Ale dobra ma słodkiego pieska, to się zgodzę.
Halo Klaudia, co o tym myślisz?
Oki, zgadzam się, haha.
To co, zaczynamy?
Tak dawajcie. Może kupisz domek, Klaudia. Widzę, że masz VIP-a. Najlepiej jakąś willę, aby było bogato z kibidi.
Tak, to jest super pomysł.
Grali w Brookhaven przez 2 godziny.
Ale było super. Jesteście niesamowici.
Super, super, ja kochać Klaudia. Klaudia bardzo słodki.
Haha, ale twój piesek to jest słodziak.
Widzisz, mój piesek nawet cię pokochał. To coś musi oznaczać haha.
Myśli, kurczę, zaczyna mi się zachowanie Olivera średnio podobać. Czy ona właśnie podrywa moją bestię? Muszę z nią pogadać. Klaudia, a czy możemy pogadać na czacie prywatnym?
No jasne, bestii, śmiało chodź. A wy na nas poczekajcie, zaraz wracamy.
Na czacie prywatnym.
Co tam się dzieje? Czemu mnie na priv wyrywasz?
Ogólnie nie podoba mi się zachowanie Olivera.
Czemu niby? Jest mega spoko i ma słodkiego pieska.
On cię podrywa, nie chcę, abyś z nim randkowała.
Ja pidi serio bestii, naprawdę o to się martwisz? Robię dla ciebie wszystko, a ty jesteś zazdrosna.
Nie jestem zazdrosna, po prostu czuję coś dziwnego. Ósmy zmysł mi mówi, że to może być toksyczny chłopak.
Widzę, że jesteś zazdrosna i to mocno, wybacz, ale wracajmy już. Nie chcę wchodzić w szczegóły, o czym tam myślisz.
No dobra, ale pamiętaj, co ci mówiłam.
Dziewczyny wracają na grupkę.
Okej, wróciliśmy, czekaj, bo nie widzę Zuzy.
Coś się stało? Wydawała się jakąś wkurzona i w dodatku mało co mówiła do nas. Coś chyba jest nie tak.
Luzik, wszystko jest git, po prostu ma chyba zły dzień.
Wiesz, co mam do ciebie małe pytanko?
No co tam?
Bo ogólnie to spodobałaś mi się, co powiesz. Albo dobra, jednak to zły pomysł.
Oliver, powiedz, Oliver kochać Klaudia.
Haha, czy ty mi proponujesz, abym była twoją dziewczyną?
No chciałbym, ale to pewnie odległe marzenia. Jesteś mega spoko i bardzo cię polubiłem.
Luzik, możemy spróbować, ja też cię nawet polubiłam.
Ojejku, ale super, tylko jest mały problem. Wydaje mi się, że średnio do siebie pasujemy, ty bogata, a bekon. Średnio się z tym czuję, wiesz.
Nie martw się, dam ci troszkę robuxów i kupisz fajnego skina.
Naprawdę chcesz mi pomóc? To niesamowite.
Jesteś przecież moim chłopakiem, prawda? Nie możesz być smutny, misiaczku.
Tylko wiesz, tak żebyś ty też miała, ile masz robuxów w ogóle?
10 000 jakoś dostałam ostatnio na urodziny.
Myśli, o w mordę 10 tysięcy robuxów, muszę je wszystkie przejąć.
To ile tych robuxów byś potrzebował?
Nie wiem, może z 5 tysięcy?
Haha, nie no, to za duża liczba troszkę. Myślałam o 400. Tyle ci powinno styknąć, aby kupić jakiegoś fajnego skina.
Znaczy chciałem powiedzieć 500, liczby mi się pomyliły.
Haha, luzik, to 500 mogę jeszcze ci dać. Łap!
Super, dziękuję kochana, to idę kupić jakiegoś skina. Kacperek, chodź do mnie, tobie też coś może kupimy.
Na czacie prywatnym Kacpra i Olivera.
Ha, o w mordę, stary, nie wiedziałem, że pójdzie tak łatwo. Cały czas powstrzymuję się, aby się nie śmiać XD.
No jest grubo, muszę teraz skina zmienić. Chociaż czekaj, może wymyślę coś, aby więcej od niej robuxów wyłudzić.
Powiedz jej, że nagle ci z konta zniknęły.
Nie no dobra, na razie olać, kupię nowego skina po prostu. Za wcześnie jest, aby kombinować.
Oliver zmienia skina.
I jak wyglądam lepiej teraz?
Nom jest sztosik, dawaj do niej.
Oki to chodź, nie może za długo czekać, bo jeszcze ucieknie z kibidi.
Oki, Klaudiusz, wróciliśmy, jak teraz wyglądam?
O, ale sztosik. Teraz to wyglądasz mega przystojnie. Wiecie co, ja muszę lecieć, bo się już późno robi. Omówmy się z rana jutro, to pogramy, okej?
Oki, nie ma problemu, kochana myszko, do jutra.
Papa Klaudia, Kacperek pozdrawia, hał hał.
Ha, ha, ale słodziak, dobranoc.
Dobra, w końcu poszła. Jutro znowu się wyłudzi robuxy. Chodźmy poszukać znowu kolejnej dziewczyny.
O kurczę, tak szybko chcesz działać? Nie będzie przypału, że nas nakryje?
Nie no, coś ty nie ma szans. Ona wyszła z Roblox. Patrz, tam stoi jakaś grupka, dawaj do nich.
Oki, tylko bądź uważny, mordeczko.
O, siemanko grupka, mogę do was dołączyć?
Hejka, przystojniaku, jasne, że tak.
Nie, nie dodawajmy nowych osób, oszalałyście.
Seba, o co ci chodzi? Wydają się spoko. Tylko jedno pytanie, dlaczego twój ziomek ma skina psa?
Bo to mój pies, nauczyłem go grać w Roblox.
Ziomek skończy sobie żarty z nas robić. Jeśli szukasz pajaców, to idź do cyrku i nie gadaj głupot.
Ale ja mówię poważnie, możemy się założyć o coś.
Dobra, zrobimy tak, że ten, kto przegra, daje 1000 robuxów.
Myśli o w mordę 1000 robuxów, tylko jak to wygrać? Tylko jak mam ci to udowodnić?
Po prostu włączymy wszyscy kamerki. Jeśli faktycznie na kamerce to będzie pies, to daję ci robuxy.
Dobra zgoda, to daj mi 10 minut i możemy zaczynać.
Ha, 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 to coraz bardziej zaczyna mi się podobać.
Tylko jaką ja mam pewność, że mi dasz te robuxy?
Bo jestem bogaty? Tylko pytanie, czy ty tyle masz robuxów?
Tak mam na luzie, nie musisz się martwić. To ja lecę ogarnąć mojego pieska i zaraz wracam.
Stary, ty poryty jesteś, jakim cudem mam kamerkę włączyć?
Haha, wiem, mocny challenge zarzuciłem, ale mam pomysł. Wezmę swojego psa, założę mu słuchawki i go dam przed komputer. A ty będziesz tylko mówił do mikrofonu i jakoś to ugramy.
W sumie nie głupi pomysł. Ty to masz łeb do interesów.
A jak to wygram, to zacznę podrywać tą Amelkę lub Tosię. Na pewno na mnie polecą, jak zobaczą, że mam gadającego psa.
A dobra, dawaj do nich. Jesteś gotowy?
Już prawie, daj mi chwilkę, ogarnę to i idziemy. Dobra, wróciliśmy. To jak jesteście gotowi?
Czyli mówisz, abyśmy wszyscy włączyli kamerki?
Tak, ja jestem gotowy i na pewno dasz mi te 1000 robuxów?
Da na luzie, nie martw się, Oliver, on cię nie oszuka. I mamy nadzieję, że ty też go nie oszukasz.
Myśli, kurczę, najgorzej jak się skapną i przegram. Ja nie mam tyle robuxów, aby to wygrać.
To co zaczynamy? Włączamy wszyscy kamerki?
Ja jestem gotowa jak coś.
Ja też haha.
Dobra, to dawajcie, włączamy kamerki.
Wszyscy włączają kamerki.
Orzesz w mordkę, co jest. Jakim cudem pies może grać na komputerze?
Ha, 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 ale jaja. Nie sądziłam, że to może być prawda. Sebastian, jednak przegrałeś zakład. Musisz chyba dać 1000 robuxów.
Nie wierzę w to, to nie jest możliwe.
Dać 1000 robux.
O kurczę, ten pies jeszcze mówi do mikrofonu. To jest przecież niesamowite.
Sebastian, przelewasz te robuxy?
To jest jakiś fake, nie wierzę w to. On mnie wkręca.
Nie widzisz, że to jest prawdziwy pies? Przelej mu to. Nie potrafisz się z przegraną pogodzić? A ten piesek jest taki słodki.
Daruj sobie, Amelia, nie mam zamiaru nic dawać.
Czyli tak myślałem, że oszust, ale czego się spodziewać? Aha, fajnego ziomka macie! Wyszedł z gry. Co z moimi robuxami?
Kurczę, przykro mi, że cię oszukał. Nie wiedziałam, że jest kłamcą. Spróbuję go jeszcze namówić, aby ci dał, bo to serio jest słabe.
Myśli, ale ten Oliver jest hot. I ma jeszcze takiego słodkiego pieska.
Ja chcieć Robux, gdzie Robux?
Haha, biedny piesek robuxów nie dostał. Amelka, musimy pogadać z Sebastianem, ja tego tak nie zostawię. Masz może jakiś pomysł, jak go przekonać?
No nie za bardzo, wiesz, jaki on jest. Jak coś sobie ubzdura, to raczej słabo. Myślałam, że jest spoko. Ale spróbuję z nim pogadać, dajcie mi chwilkę, zaraz będę.
Kurczę, mam nadzieję, że Amelka coś wymyśli. A tak poza tym wiesz co?
No co tam, Tosia?
W sumie już nic, nie wiem jak to powiedzieć.
Dawaj, mów śmiało.
Kurczę, podobasz mi się troszkę.
Naprawdę? Ty w sumie mi też, może powinniśmy zostać parą?
Ha, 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 nie jest to głupi pomysł, chętnie bym spróbowała. A piesek się zgodzi, abyśmy byli razem w związku?
Tak pies zgodzić, pies chcieć związek.
Ale to jest słodziak.
No mój słodziaczek najlepszy. A tak z ciekawości masz może jakieś robuxy?
Haha, ano mam jakieś 3000 robuxów. A czemu pytasz?
A bo kurczę, brakuje mi do nowego skina troszkę. Jakieś 2000 i chciałbym od kogoś pożyczyć.
A to na luzie kiedy byś oddał?
Nie wiem, za miesiąc? A co serio byś pożyczyła?
No jasne, łap.
Ojejku, dziękuję. To ja lecę to ogarnąć, zaraz będę. Ha, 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 ale to było łatwe. 2000 robuxów w parę minut.
No mega naiwna laska, a co u Klaudii?
Orzesz w mordkę. Właśnie mi spamowała na czacie. Dodam ją do grupki. Jeszcze się przestraszy, że coś się stało. Hejka Klaudia, sorki, że nie odpisywałem, ale młodszy brat grał na komputerze.
Ja, Pidi, wiesz, jak się martwiłam o ciebie?
Wiem, wiem, wybacz kochana, zapomniałem poinformować.
Masz może jakieś plany na dzisiaj?
Możemy pograć w Steal a Brainrot, co o tym myślisz?
Oki, ja jestem bardzo chętna.
Tylko mam pewien problem. Dałabyś mi radę dać robuxy? Chciałbym sobie jakieś rzeczy kupić w tej gierce.
Myśli, kurczę, on cały czas ode mnie robuxy wyłudza. Nie, nie mogę tak myśleć. On jest za słodki, aby mnie wykorzystywać.
Halo Klaudia, jesteś tam? Masz jeszcze robuxy?
Zostało mi jeszcze z 5000, więc muszę oszczędzać.
Daj mi z 2000, oddam ci za tydzień.
Kurczę, ale obiecujesz mi to oddać? Już mi trochę wisisz.
Naprawdę jesteś taką toksyczną dziewczyną? To zwykłe pieniądze w grze, one są naprawdę ważniejsze? Nie zależy ci na moim szczęściu?
Hał, hał, dać Robux, Oliver smutny.
No dobrze, już dobrze, wysyłam ci. Tylko proszę, bądź słowny i mi je oddaj.
Ojejku, dziękuję. I tak jasne, oddam ci, wiesz co, ja zaraz będę.
Czy to jakiś żart? Dałam mu robuxy, a on od razu wyszedł. Mieliśmy przecież grać w Steal a Brainrot. On coś knuje, czy co? Chyba Zuzia miała faktycznie rację. Nie wiem, co już o tym myśleć.
O hejka bestii, co tam słychać?
W porządku, a u ciebie?
Coś jest nie tak, widzę, że coś się stało.
Nic się nie stało, daj spokój.
No stara, przecież widzę, chodzi o Olivera?
Dobra, tak, jakiś dziwny jest ostatnio.
Aha, miałam jednak rację, że coś jest z nim nie tak. Coś robi podejrzanego?
Mam wrażenie, że on mnie wykorzystuje na robuxy. Przed chwilą gadaliśmy i pytał mnie, ile mam robuxów. W dodatku chciał pożyczyć 2000 i mu dałam.
Co? Dałaś mu 2000 robuxów? Oszalałaś? Teraz to na pewno ci już nie odpisze, to złodziej.
Właśnie nie wiem, poczekam tydzień i zobaczymy, czy odda.
Zerwij z nim, proszę, to wszystko jest podejrzane. Nawet do ciebie nie wrócił, musisz to wszystko odzyskać.
Parę dni później.
I jak tam stara u ciebie? Odzywał się Oliver?
W sumie to nic nie pisał, nie sądziłam, że będzie mnie ghostował. Jednak miałaś rację co do niego.
Ma jeszcze kilka dni na oddanie, najwyżej do niego napiszesz. A z tych przyjemnych rzeczy to poznałam ostatnio fajne przyjaciółki. Co myślisz, aby je dodać do nas do grupki?
Nie wiem średnio, wiesz co myślę o nowych znajomościach. Gdzie je w ogóle poznałaś?
Wiesz, co grały na Bloxburg i tam się jakoś skumaliśmy, ale uwierz mi, są spoko i nie są toksyczne. To co myślisz, chcesz z nimi pograć? Widzę, że są teraz na grupce.
Oki, to dodaj mnie tam.
Super. To lecę do nich spytać je o zgodę, zaraz będę.
Naprawdę pożyczyłaś mu 2000 robuxów? Czy ty sobie teraz jaja ze mnie robisz?
Hejka, o czym tak gadacie? Kto komu coś pożyczył?
Amelia ma chłopaka i mu dała z 3000 robuxów.
Myśli, co? To brzmi tak samo jak sytuacja Klaudii. Ej, dziewczyny, mogę dodać moją bestię do grupki? Czuję, że mamy tutaj wspólny temat.
Wspólny temat, możesz bardziej wyjaśnić?
No dodam ją i możemy tą dyskusję kontynuować.
Oki to dodawaj.
Hejka, jestem Klaudia i miło mi was poznać.
O, siemanko, potem się przedstawimy. Kontynuujmy temat, który mieliśmy.
Okej, a jaki był temat? Bo nie za bardzo czaję.
No chodzi o to, że Tosia pożyczyła swojemu chłopakowi robuxy.
Możecie mi dziewczyny nie wierzyć, ale ja też pożyczyłam.
Serio? To może ja po prostu panikuję i jest to normalne. A oddał ci je chociaż?
Ma jeszcze kilka dni na oddanie, ale nie spieszy mi się. Jedynie boję się, że nie odda, tylko jest jedna rzecz. Smuci mnie to, że jak się spotykamy, to tylko pyta o te robuxy. I po kilku minutach chce zawsze pożyczyć i jak dam, to ucieka.
Wiesz o tym, że ja miałam to samo?
A jak ma na imię twój chłopak, Tosiu?
Oliver i ma takiego słodkiego pieska.
Czekaj zaraz, co? Pieska Kacpra?
Haha, tak, znacie się?
Wybacz Tosia, ale to jest mój chłopak.
Jak to twój? Czy on nas zdradza?
O ja PD nie sądziłam, że będzie taki zwrot akcji. Czyli on wykorzystuje dziewczyny na robuxy. Musicie to jakoś wszystko odzyskać. Co za cham!
Wiecie, co jest najlepsze? Mam jego adres domu.
Serio? To wyślij tam policję, może, że jest oszustem.
Ja tam pojadę z rodzicami i wszystko wyjaśnię.
Chociaż czekajcie, dajmy mu szansę. Nie róbmy cyrku, niech wam zwróci robuxy i z nim zerwiecie. A jak to nie pomoże, to będziemy działać dalej.
Oki, to jest lepszy pomysł, dobra, dodaję go do grupki.
Osiemanko dziew. Zaraz, co wy tu wszystkie robicie?
Haha, niespodzianka, oddawaj robuxy.
Co? Skąd niby się znacie? To jakieś jaja?
Widzisz, świat jest mały. Oddaj nam wszystkie robuxy.
Przepraszam cię, Klaudia. To nie tak miało wyglądać. Ja zerwałem z Tosią kilka dni temu, ale nie zdążyłem jej tego powiedzieć.
Ty kłamco, jak śmiesz tak mówić, jeszcze parę dni temu robuxy ode mnie chciałeś.
Naprawdę wierzysz w to, że chciałem z tobą być?
Dobra, oddawaj robuxy, jesteś chamem. Aha, fajnie wyszedł i mnie zablokował.
Mnie tak samo, co za wredny typ.
Czyli wychodzi na to, że musimy mu wjazd na chatę robić. Kiedy, Klaudia, chcesz do niego jechać?
Jeszcze nie wiem, muszę wszystko z tatą ustalić. Nie rozumiem, o co mu chodziło, że nas zdradzał. Był taki w porządku. Ciekawy, czy ten pies też gada.
W tym samym czasie
Ej, stary, jest mega przypał. Dziewczyny się skapnęły, że je zdradzam.
O w mordkę jak niby.
opowiada całą historię.
Kurczę, jest trochę creepy. Dobrze, że je zablokowałeś. Ile masz teraz robuxów na koncie?
Około 15 tysięcy, ha, ha, ha.
O w mordkę, ale dużo. Dobra, to teraz się możemy podzielić.
Podzielić?
No po połowie, razem nam się to udało zrobić.
Myśli, mam teraz oddać połowę robuxów temu szczurowi. Nie ma szans, że mu coś tam.
Halo, jesteś? Czemu nic nie mówisz?
Mogę ci dać maksymalnie 500, jak chcesz.
Co, 500 robuxów? Mieliśmy umowę, że się porówno dzielimy.
Stary, powiedziałem raz i tyle, to wszystko ja wymyśliłem.
Ale ty jesteś oszust. Jak możesz mnie tak traktować? Znamy się już kilka dobry lat.
Dobra, denerwujesz mnie i zaraz bloka ci walnę.
Serio? Aż tak kasa cię zniszczyła? Ja pidi, co za fałszywy szczur. Tyle czasu poświęciłem, aby to wszystko wyszło. A on nawet mnie nie potrafi docenić.
Parę dni później.
To jak, tatusiu, jedziemy do domu Olivera?
Masz na myśli tego oszusta z Robloxa?
Tak, dokładnie on. Ja nie jestem jedyna.
To jest straszne, jaka ta młodzież jest dzisiaj zniszczona. Dobra, chodź, jedziemy.
Pod domem Olivera.
Dzień dobry, a kim państwo są?
Jestem tatą Klaudii. Czy tu mieszka jakiś Oliver?
Tak, to mój młodszy brat, czy stało się coś?
Twój brat okrada dziewczyny w Roblox.
Co jak niby?
Klaudia opowiada całą historię.
O nie, co za szczur, oddamy wszystko, a jemu usunę Roblox.
Koniec! Jeśli dotarliście do końca, napiszcie komentarz koniec i zostawcie łapkę w górę. Wtedy macie większą szansę na wygraną Robuxów.